Czas na test smaku. Kurde, no ten aromat tej cebulki jest niesamowity. Ja tutaj mam masło. <clears throat> Jeden z moich widzów mi ostatnio polecił. Jest to masło irlandzkie, Kerrygold. Jest dość drogie, bo kosztuje 12 zł za kostkę, ale powiem Wam, że już skosztowałem wcześniej tego masła. Naprawdę jakościowo jest super. Bardzo takie kremowe. No to co? Kosztujemy. Zobaczcie, ten miękisz. Ta cebulka robi robotę. Cześć, witajcie! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to seria z piekarnika Witka, a dziś przygotujemy chleb na zakwasie pszennym. Właśnie mi tutaj dojrzewa już mój zakwas. Chlebek zrobimy smakowy, bo dodamy sobie do takiego chlebka karmelizowaną cebulę. Ja tutaj mam trzy rodzaje cebul. Szalotka, zwykła biała cebula i czerwona cebula. Też muszę Was przeprosić, ponieważ jestem lekko przeziębiony, co może widać i słychać, dlatego też mogę mówić przez nos, ale mimo tego faktu postanowiłem, że nagram dla Was kolejny odcinek, ponieważ cały czas mnie wspieracie, dostaję od Was dużo komentarzy, wiadomości, że to, co robię, ma sens i Wam się to po prostu podoba. Nawet dostałem ostatnio komentarz od kilku pań, że oglądacie mnie w Rzymie, to jest jedno, oglądacie mnie w Kanadzie, oglądacie mnie w Stanach Zjednoczonych, więc naprawdę ja jestem pod mega wrażeniem, że te moje treści docierają, można powiedzieć, że na cały świat. Więc napiszcie w komentarzu, skąd mnie oglądacie, jestem bardzo tego ciekaw. Też może zanim zaczniemy w ogóle robić jeszcze chleb, chcę Wam też zrobić takie wprowadzenie a propos mąki, ponieważ dużo dostaję tych pozytywnych komentarzy, że chleby się udają, ale też część z Was pisze, że chleby się na przykład rozlewają, chleby nie trzymają tej struktury, że u mnie te chleby jednak są napowietrzone, że są, wiecie, takie fajne, pulchne, a Wam się niektórym widzom się po prostu chleby, tak wspomniałem, rozlewają. Słuchajcie, to nie jest reklama, to jest po prostu polecajka. Ja Wam bardzo polecam zamówić sobie taką mąkę. Jest to mąka pszenna chlebowa z młyna Ciechanowiec. Ja tą mąkę kupuję na Allegro w takich workach 5-kilogramowych. I naprawdę bardzo Wam polecam, ponieważ ta mąka ma dużą zawartość białka, fajnie się na niej pracuje. Ja ją już używam tak naprawdę od dłuższego czasu. Więc jeśli jeszcze nie macie sprawdzonej mąki, to wypróbujcie tą, naprawdę, i się przekonacie. Tak więc Tyle na temat wstępu, podziękowań, na temat mąki. Zaczynamy robić chlebek, a tak naprawdę chleby, bo dzisiaj tych chlebów będzie aż 4. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy mieszać ciasto, pokażę Wam jeszcze składniki, które sobie przygotowałem. Mam tutaj zakwas pszenny. Zobaczcie, jak on wygląda. Pięknie już, że tak powiem, przefermentował, jest gotowy do użytku. Tutaj mam mąkę pszenną chlebową, tą, którą Wam pokazywałem, z młyna Ciechanowiec. Dzisiaj nie będziemy mielić żadnego ziarna. Dzisiaj robimy stricte pszenny chlebek właśnie na tej mące. Następnie mam tutaj wodę. Woda z kranu, temperatura pokojowa. Tutaj mam również wodę. Jest to tak zwana dolewka, którą sobie będziemy dolewać. Odważona sól. No i nasza cebula. Tutaj tej cebuli mam prawie 700 g, więc dość sporo. Cebulkę sobie za chwilę będziemy też kroić w międzyczasie i podsmażać. Zaczynamy mieszać nasz chleb. Ja mam tutaj przygotowany pojemnik. Ten pojemnik jest dość duży, ponieważ będziemy robić, tak jak wspomniałem, 4 bochenki. Ja zaczynam sobie od wlania wody. Woda z kranu. I do takiej wody dodajemy całą mąkę. Całość teraz króciutko mieszamy, tylko do połączenia składników. I będzie teraz zachodził tak zwany proces autolizy, czyli mąka będzie się po prostu nawadniać. Dlaczego to robimy? Robię to, ponieważ wtedy lepiej nam się rozwinie w ogóle gluten. Ta struktura ciasta będzie dużo lepsza i naprawdę nie pomijajcie tego kroku, bo wszystko to, co tutaj będziemy robić dzisiaj, naprawdę ma znaczenie. I nawet takie właśnie połączenie wody z mąką i odstawienie na pół godziny naprawdę robi to robotę. Myślę, że doświadczeni piekarze, ktoś, kto w domu piecze, to potwierdzą moje słowa, że taka autoliza naprawdę robi robotę. Więc tego po prostu nie pomijajcie. Ciasto mi się delikatnie klei do rąk, zobaczcie, ale mam szkrobkę. Ta szkrobka świetnie się sprawdza właśnie przy pieczeniu. Zobaczcie, fajnie się nam ciasto ściąga z tej ręki. O, nawet się tutaj przykleiło. <clears throat> Dodatkowo ta szkrobka też służy dosłownie do szkrobania. Tak jak wspomniałem, wyrabiamy ciasto tylko do połączenia składników, tak żeby nie było surowej mąki. Ciasto mamy już fajnie wymieszane. Ja teraz sobie przykrywam wieczkiem i nastawiam timer na 30 minut. W tak zwanym międzyczasie pokroimy sobie cebulkę. Ja sobie tutaj wezmę do tego bardzo ostry nóż. No i cebulkę tak naprawdę pokroimy sobie w piórka.
Jak widzicie, sporo nam wyszło tej cebuli, ale spokojnie, to wszystko się przyda. I ta cebula też, że tak powiem, jak ją będziemy karmelizować, to ona też po prostu się skurczy, bo puści wodę i zobaczycie, że to jest tak jak ze szpinakiem, że nagle mamy dużo, dużo szpinaku, a jak go przesmażymy, to się okazuje, że jest bardzo mało. Więc tak samo będzie z tą cebulą. Rozgrzewam sobie już patelnię. Na patelnię daję sobie olej. Tego oleju dość sporo, bo to też jest tłuszcz, który przewodzi smak. Więc ten tłuszcz, ten olej nawet jak nam zostanie, to dodamy go do naszego chlebka. No i cebula. Wrzucam sobie całość i tak naprawdę na wolnym ogniu będę teraz tą cebulkę karmelizował. Cebulka nam się fajnie karmelizuje, zobaczcie. Jednak dodam do niej dwa tajne składniki. Cukier trzcinowy i sos sojowy. Dzięki temu cebulka nabierze takiego fajnego charakteru, głębi smaku. Słuchajcie, 30 minut minęło. Dodamy sobie teraz do naszego chlebka zakwas pszenny. Zobaczcie, tak on wygląda. Ten zakwas pszenny jest aktywny. Ja go wczoraj karmiłem, czyli 12 godzin temu, w proporcji 1:4:4. Jeśli nie macie takiego zakwasu, to możecie go sobie stworzyć. Ja ten przepis już nagrałem na taki zakwas pszenny, gdzie pokazuję moją metodę w domowych warunkach. Więc podsyłam Wam tutaj albo tutaj. Zależy, gdzie się zamieści ten link do filmu. Tak więc ja sobie teraz odważę do mojego ciasta zakwas. Zobaczcie, tak wygląda mój zakwas. Bardzo, bardzo aktywny. Zobaczcie, ile tutaj jest pęcherzyków powietrza. Dodaję sobie tego zakwasu 360 gramów. No ale zobaczcie, dodałem sobie i zostało mi, ja sobie tak to odważyłem, że zostało mi część zakwasu. No i tą część sobie teraz nakarmię znowu w proporcji 1:4:4 i będę mieć na kolejne wypieki. Dodałem już zakwas, czas dodać naszą dolewkę. Ja sobie dodaję tej dolewki mniej więcej połowę. I teraz wyrabiamy. Ciasto sobie wstępnie wyrobiłem w mojej misce, w moim pojemniku. I teraz delikatnie sobie zwilżam dłonie i przy pomocy naszej szkrobki wyciągam nasze ciasto na blat, bo będziemy je teraz wyrabiać na blacie. Ręce znowu delikatnie sobie zwilżam, tak żebym miał dobrze nawilżone. I teraz ciasto będziemy sobie wyrabiać.
Właśnie w ten sposób. Tak przygotowane ciasto wyrabiam przez około 3-4 minuty. Zauważcie, że nie dodaliśmy jeszcze soli. Tą sól dodamy sobie dopiero za jakieś pół godziny. Bo teraz będzie zachodził tak zwany proces fermentolizy. Tak się nazywa ten proces. Bo dodanie zakwasu powoduje już fermentację. Jeśli ciasto klei Wam się do rąk, możecie sobie delikatnie zwilżyć zimną wodą. To na pewno pomoże. No i dobrze, tak się prezentuje nasze ciasto. Ja z ciasta sobie formuję kulę i tą kulę przekładam do pojemnika. Ciasto sobie przykrywam wieczkiem i nastawiam timer na 30 minut. I tak przygotowane ciasto włożymy sobie teraz do garownika, gdzie będzie już fermentowało. Ciasto włożymy teraz do domowego garownika. Jest to nic innego jak wyłączony piekarnik, w którym mam higrometr, gdzie pokazuje mi temperaturę oraz wilgotność. No i teraz sobie włączę żarówkę, tak żeby ciasto mogło mieć odpowiednie warunki do fermentacji. Optymalna temperatura dla naszego ciasta to jest między 25 a 28 stopni. Wtedy będzie idealnie. Ciasto sobie wkładam, timer biorę ze sobą, odkładam sobie go tutaj. No i widzimy się za pół godziny, bo wtedy dodamy sól. W międzyczasie pamiętajcie o naszej cebuli, żeby ją cały czas mieszać. Zobaczcie, jak się już fajnie skarmelizowała. Zapach karmelizowanej cebuli czuć już w całej kuchni, no i całym domu. Pięknie się skarmelizowała. Jeśli Wam się delikatnie przypala, możecie dolać odrobinę wody. 30 minut minęło, dodamy sobie teraz sól. Po 30 minutach do ciasta teraz dodajemy sól oraz odrobinę dolewki. Całość ponownie wyrabiamy. Wstępnie w pojemniku, a następnie będziemy sobie wyrabiać na blacie. Ponownie sobie ręce delikatnie zwilżam zimną wodą, żeby ciasto mi się nie kleiło do rąk. I znowu porządnie wyrabiamy.
Ciasto wyrabiamy przez 3-4 minuty ponownie, tak żeby sól się fajnie nam rozpuściła. Jeśli ciasto Wam się klei do rąk, delikatnie zwilżcie sobie dłonie zimną wodą. To Wam pomoże. Zobaczcie, jakie to ciasto jest silne. Ten gluten jest bardzo fajnie rozwinięty, jest bardzo elastyczne. I dodanie teraz soli na tym etapie spowoduje to, że wzmocnimy tą siatkę glutenową, bo sól po prostu technologicznie wzmacnia siatkę glutenową. I zobaczcie, tak się prezentuje nasze ciasto. Jest bardzo silne. Stworzyła nam się fajna kula z tego ciasta. Ja sobie je delikatnie naprężam, to właśnie w ten sposób. I teraz do mojego pojemnika daję sobie odrobinę na spód oleju. Jest to bardzo ważne, żeby ciasto nam się po prostu nie przykleiło. Delikatnie rozsmarowywuję. I teraz ciasto, zobaczcie, przekładam do naszego pojemnika. Zamykam i wkładam na 30 minut do naszego garownika. Minęło właśnie kolejne 30 minut. Jak możecie zauważyć, mamy już tutaj 26 stopni, czyli jest ok. Ciasto sobie fajnie fermentuje i teraz sobie je zlaminujemy. Dobrze, teraz będziemy ciasto sobie laminować. W międzyczasie zobaczcie, ja sobie przełożyłem skarmelizowaną cebulkę do miseczki. Patrząc na to, jaką ilość mieliśmy na początku, a jaką mamy teraz, to tej cebuli jest naprawdę niewiele, ale powiem Wam, że już zdążyłem skosztować, jest naprawdę świetna. Ten sos sojowy, ten cukier trzcinowy po prostu wydobył smak z tej cebuli, więc świetnie, świetnie będzie pasować do tego chlebka. I teraz tak, blat sobie spryskuję spryskiwaczem. Mam tutaj zwykłą wodę. Robię to, ponieważ nie chcę, żeby mi się ciasto przykleiło do blatu, dlatego woda stworzy taką fajną powłokę. Ja sobie tą wodę delikatnie rozcieram, właśnie w ten sposób. No i teraz czas na nasze ciasto. Zobaczcie, ciasto nam pięknie wyskoczyło. Dzięki temu, że daliśmy wcześniej olej, to nie musieliśmy się z tym ciastem szarpać, że tak powiem. I teraz tak, wilgotne dłonie, znowu sobie zwilżam i laminujemy. Laminujemy, czyli rozciągamy to ciasto. Zobaczcie, jakie ono jest silne. Świetnie się gluten rozwinął.
<clears throat> Jeśli zastanawiacie się, dlaczego nie dałem na przykład tej cebulki na początku mieszania, odpowiedź jest tutaj. Przez to, że nie dałem tej cebulki, to tak naprawdę to ciasto mogło sobie fajnie fermentować, gluten mógł się swobodnie rozwinąć. Gdybym dodał na początku cebulkę do naszego ciasta, zaburzyłbym fermentację. Ta siatka glutenowa na pewno nie byłaby tak silna, jak jest teraz. Zobaczcie. Ja z tym ciastem mogę zrobić co tylko chcę. To właśnie za sprawą tego procesu, tej fermentacji. Mamy teraz pięknie rozciągnięte nasze ciasto. I teraz kładę sobie naszą karmelizowaną cebulkę po całym cieście. Zobaczcie. Naprawdę, zapach będzie niesamowity tego chleba. To też jest ważne, żeby ją skarmelizować, bo gdybym dodał surową cebulę, to taka surowa cebula ma zupełnie inny smak i dobrze o tym wiecie, że ona nie ma takiego intensywnego smaku, jak ta skarmelizowana. No i dobrze, cebula rozłożona i teraz ciasto sobie będziemy składać. W ten sposób. Cały czas mam zwilżone dłonie, tak żeby mi się nie przykleiło. I teraz tą stronę do środka, zobaczcie. I teraz ciasto składamy w ten sposób. Zobaczcie, jaki piękny gluten. Aż jest sama przyjemność pracować z tym ciastem, naprawdę. Dlatego ja bardzo lubię te pszenne chlebki, bo można się fajnie pobawić. Pobawić w takim pozytywnym słowa znaczeniu. No i teraz to ciasto sobie składam w ten sposób. Formuję kulę. Pojemnik. Do pojemnika odrobinę wody na spód. I przekładam ciasto sobie o tak. Tak się prezentuje nasze ciasto po złożeniu. Zobaczcie, już pierwsze pęcherzyki powietrza. Fermentacja pięknie nam tutaj przebiega. Widać ładnie cebulkę. Teraz sobie ciasto przykrywam i wstawiam do garownika na godzinę czasu. Tak, żeby chlebek nam fajnie przefermentował. No i następnie będziemy go składać. Właśnie minęła godzina. Zobaczcie, jak nasze ciasto fermentuje pięknie. I teraz ciasto sobie złożymy. Zobaczcie. Tak wygląda nasze ciasto. I teraz tak. Zawsze, gdy składam ciasto, mam pod ręką miseczkę z zimną wodą. Ja sobie delikatnie zwilżam dłonie. Chwytam sobie kawałek ciasta w ten sposób i zobaczcie. Delikatnie składamy. I to samo z drugiej strony.
Chwytamy i zobaczcie. Dzięki temu rozciągamy nasz gluten. Zobaczcie, jakie to ciasto jest silne. Odwracamy i to samo robimy z jednej i z drugiej strony. I teraz siup. No i zobaczcie, mamy pięknie złożone nasze ciasto. Teraz ponownie przykrywamy je pokrywką i zostawiamy do ponownej fermentacji na godzinę czasu. Godzina minęła, czas na drugie składanie ciasta. Ponownie sobie zwilżam delikatnie dłonie i teraz składamy w ten sposób. Zobaczcie, jakie silne <clears throat> jest to ciasto. Tą końcówkę zawsze daję pod spód. Teraz odwracam. Ponownie sobie zwilżam. No i mamy to. Zobaczcie, tak wygląda nasze ciasto po drugim składaniu. Widać fajnie pęcherzyki powietrza, widać naszą cebulkę. Teraz sobie ciasto przykryjemy i zostawimy w garowniku do fermentacji na około 2 godziny. Po tym czasie będziemy formować wstępne bochenki, a następnie przełożymy je do koszyków. Wkładamy do garówki i czekamy około 2 godzin. Zobaczcie, temperatura już się fajnie podniosła, 29 stopni, jest ok. Może być tyle. Niech to ciasto fajnie fermentuje, tym bardziej, że teraz jest zima, więc ta fermentacja troszkę będzie dłużej na pewno trwała niż to jest latem. Tak się prezentuje nasze ciasto. Zobaczcie. Pięknie przefermentowało. Teraz delikatnie obsypuję je z góry mąką. Jest to mąka pszenna.
I teraz ciasto odwracamy. Ponownie delikatnie obsypuję mąką. I dzielę sobie na 4 części. Każdą z części sobie delikatnie formuję w ten sposób. Robię to dość delikatnie, tak żeby powietrze, które mamy w środku, żeby go po prostu nie naruszyć. Zobaczcie, w ten sposób. Możecie sobie pomóc szkropką. O, w ten sposób. I tak robię z czterema bochenkami, zobaczcie. Ja w międzyczasie sobie przygotowałem dwie posypki, w które obtoczę chleb. Jest to semolina oraz jest to mieszanka ziaren. Sezam, siemię lniane, babka płasznik. No i tutaj też już mam przygotowane koszyczki ratanowe. 4 sztuki na 4 chlebki. Chlebki sobie pięknie odpoczęły, czas je zwinąć.
Cześć! Nastał nowy dzień. Wczoraj wrzuciłem chlebki do lodówki, jak mogliście zobaczyć na filmie. Łącznie już spędzają tam 18 godzin i jest to jak najbardziej ok. Ja już sobie teraz rozgrzewam kamień. Zaraz Wam pokażę, jaki jeszcze drobny sprzęt się nam przyda. Ale najważniejszy jest kamień. Ja go zawsze nagrzewam około 50 minut wcześniej, przed tym, jak je wrzucę do pieca. Przygotowałem sobie również drobny sprzęt. Łopatka do pizzy, dwa papiery do pieczenia, dwie ostre żyletki. Ja używam akurat takich, ale jeśli macie inne, to może być również inna. Pirometr. Za chwilę sobie zmierzymy temperaturę kamienia. Obowiązkowo spryskiwacz. No i troszkę mąki wraz z sitkiem, tak żeby sobie delikatnie posypać chlebek. Tak więc zabieramy się za nacinanie naszych chlebów. Aby mieć pewność, że nasz kamień jest dobrze nagrzany, sprawdzimy sobie go teraz naszym pirometrem. Zobaczcie. 247. Jest ok. Chlebki mam już wyciągnięte z lodówki i od razu, gdy wyciągam je z lodówki, zawsze je kładę bezpośrednio na papier. W ten sposób, zobaczcie. Delikatnie możemy sobie obsypać mąką. Nie jest to konieczne, ale ja to robię, ponieważ zauważyłem, że wtedy łatwiej mi się nacina. Chlebek tak się nie szarpie. No i tak naprawdę długo nie czekamy, tylko od razu bierzemy się za nacinanie. Ja zawsze sobie robię to jedno pierwsze takie wstępne nacięcie. A teraz zobaczcie, kąt żyletki w ten sposób i pod skórkę. Staramy się pod skórkę dość głęboko wejść. No i jest ok. <clears throat> Możemy wrzucać do pieca pierwszy chlebek. Od razu sobie do naczynia żeliwnego wlewam wrzątek. No i pieczymy. 240 stopni, 20 minut. Po tych 20 minutach wyciągnę naczynie z wodą i będę dopiekał już chleby na termoobiegu na 210 stopni, już bez naczynia, tak żeby się fajnie obsuszyły i żeby stworzyła się chrupiąca skórka. Zobaczcie, moje chlebki się już właśnie fajnie dopiekają. Czas je wyciągnąć, bo już minął czas, że tak powiem. Zobaczcie, o, delikatnie nam zaparowało. Fajnie, delikatnie przyrumienione. Odkładam je od razu na kratkę.
No, zobaczcie, jak ta cebula karmelizowana się fajnie przypiekła. Dobrze to wygląda. Zobaczcie, tak się prezentują nasze chlebki. Upieczone spod spodu. Fajny, chrupiący chlebek. Widać, że ta karmelizowana cebulka jeszcze się lekko w piecu przypaliła, ale to przypalenie to jest takie pozytywne, bo to jest wszystko smak, który pozytywnie wpłynie na chlebuś. Teraz zostawiam chleby na kratce, żeby wystygły. No i gdzieś za, nie wiem, godzinę, dwie będę je kroił. Jestem bardzo ciekawy, jak wyglądają w środku. Zobaczcie jeszcze te pęcherzyki. To wszystko fermentacja od naszego zakwasu. No i jeszcze kolejne dwa chlebki. Zobaczcie, jeden nam się fajnie otwarł, a drugiego właśnie tego za płytko go naciąłem i on się dosłownie zapiekł, a się nie otworzył. Ale widzicie, mi też się błędy zdarzają, więc tak to właśnie jest przy pieczeniu. Ale ten się pięknie otwarł, zobaczcie. No i mamy to. I w tym odcinku to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję, że byliście tutaj razem ze mną. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. A jeśli chcecie wesprzeć rozwój mojego kanału, możecie mi postawić wirtualną kawę poprzez portal Suppi. Link w opisie. Dzięki bardzo, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!